Należy sprawdzać każdego, ponieważ nigdy nie wiemy, kto do nas może przyjechać. Tu tylko chodzi o bezpieczeństwo. Uważam, że idiotycznym jest mówić, żeby całkowicie zakazać imigracji. Tu chodzi o to, żeby też nie zamykać się na wszystko. Trafia do mnie argument, że to wszystko w ramach bezpieczeństwa, ale też trafia do mnie argument w kwestii budowania naszej polskiej gospodarki. Te oba argumenty do mnie trafiają, ale żebym się na nie zgodził, muszą wystąpić pewne czynniki, gdzie każdy z tych argumentów będzie miał je wypisane, czysto i jawnie, bez żadnych ukrytych treści. Trzeba je przejrzeć, przeanalizować i powiedzieć sobie, ile mamy za, ile mamy przeciw i na samym końcu wymienić, ile będzie plusów, a ile minusów, bo zawsze będą plusy i minusy takowych decyzji. Imigracja nie jest takim łatwym tematem, jak może się Państwu wydawać. Szczególnie dla państwa polskiego, tym bardziej nie będzie to aż tak łatwa decyzja. Dlaczego? Mamy kłopot, jeżeli chodzi o wschodnią granicę. Cały czas Białoruś napiera na nas i my teraz tak naprawdę dyskutujemy o sytuacji na polsko-niemieckiej granicy. Zaraz się pojawią głosy, skoro już wpuszczamy imigrantów z granicy zachodniej, dlaczego by tego nie robić z granicy wschodniej? To wszystko trzeba przeanalizować. Trzeba usiąść na spokojnie, z chłodną głową. Zatem sianie ognia wokół tego tematu nie pomoże ani mi, ani państwu, ani naszym organom, instytucjom, politykom. Choć uważam, że politycy i tak chyba nie wiedzą, co z tym zrobić. Nie należy przyjmować narracji jednej czy drugiej strony. Należy samemu wysnuć wnioski, samemu pomyśleć, czy to będzie dobre dla państwa polskiego, czy to będzie złe. Czy należy zrobić tak, czy tak, czy tak. Nawet jeśli my, jako obywatele, nie pełnimy żadnych ważnych funkcji publicznych i nie mamy narzędzi ku temu, aby decydować o tym, czy przyjąć, czy nie. To sami dla siebie, dla własnej refleksji, dla własnego bezpieczeństwa, dla własnego morału i dla własnej wiedzy możemy usiąść, przemyśleć i zastanowić się, czy coś takiego jest nam potrzebne, czy na obecną chwilę nie. Dlatego, moi drodzy, podyskutujmy. Powiedzcie mi wprost, co uważacie i jakie są plusy takiej masowej imigracji. Co warto zaznaczyć? Jedyne, o czym mówimy, to mówimy o legalnej imigracji, bo nielegalna imigracja w ogóle nie wchodzi w grę. I myślę, że tutaj jedna, jak i druga strona, czyli i prawica, i lewica, się ze mną zgodzą. Nielegalna imigracja nie wchodzi w grę. Nie ma takiej opcji. I na tym zakończmy. Jedyne, o czym mówimy, to o legalnej imigracji. Więc chciałbym, abyście, moi drodzy, przedstawili, nawet w komentarzach, napiszcie wprost, jakie są według Was plusy legalnej imigracji, a jakie są jej minusy. Podyskutujmy wszyscy razem wspólnie.